Hej, witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj mam taki nietypowy odcinek, ponieważ wzięłam na tapetę zdrapkę Mega Pensja. Mam jej 5 sztuk plus <laughs> taki skromny bonus, nie? Skromny bonus, czyli wielka krzyżówka za 30 zł, co nam daje razem draping za 80 zł. I dlaczego akurat Mega Pensja? Bo zobaczyłam, że... Znaczy zobaczyłam, przyuważyłam taką małą zależność, że w kolekturach obok mnie te fioletowe megapensje, w których już główna, w których jeszcze jest do wydrapania główna wygrana, znikają, a zastępują je te szaraczki, w których nie ma głównej wygranej, więc podejrzewam, że po prostu Lotto usilnie próbuje zrobić tak, żeby w kolekturach w mojej okolicy na pewno nie padła główna wygrana ostatnia, która została w megapensji. No ale postanowiłam się przyjrzeć tej zdrapce, no bo w sumie jeżeli nie mega pensja, to czekają nas tutaj jeszcze jakieś takie inne wygrane typu 10 tysięcy, 1500, 200. No, coś może interesującego czyhać w tych szarych megapensjach. No i sobie właśnie dzisiaj sprawdzimy, co takiego może tu być. Wzięłam 5 sztuk z jednej paczki, więc to może być <laughs> albo super pomysł, albo zgubne. No trudno, no trudno. No właśnie tak chciałam sprawdzić, nie? 200, 500, no ale w sumie <laughs> zwrot też by mnie bardzo satysfakcjonował. A wielka krzyżówka, a no nie wiem, bo w sumie już tych brylantów mi się nie chciało brać. No w sumie ta wielka krzyżówka, no osobiście do niej jakiegoś tam dużego szczęścia nie mam. No ale możemy sobie też ją również dzisiaj odczarować. Coś tu może siedzieć, miejmy nadzieję. No dobra, to nie wiem jak robimy. Chyba dzisiaj wszystko przedstawiłam, ten mój plan ogólny. Może 2 czy 3 mega pensje, a potem przejdziemy sobie do zdrapki bonusowej. Ogólnie nie przepadam za mega pensją. Może Wam mówiłam, czy nie, aczkolwiek parę odcinków temu udało mi się 50 zł w niej ustrzelić, nawet stówkę, no więc jakoś tak powoli zaczynam się do niej przekonywać. Szczęśliwa zdrapka, jeżeli chodzi o kanał Zadrapanych, czy o make-upa, no ja tak, ale może dzisiaj to właśnie w tym szaraczku, w którym już nie ma głównej wygranej. No dobra, to jedziemy z pierwszą zdrapeczką. Mamy tak 25, 11, 1, 3 oraz 46. To nasze wygrywające liczby w tej zdrapeczce. A co my mamy? Mamy 39, 17, mega pensja po raz pierwszy, no i wiadomo, że po raz ostatni, 24 i piątka. Pierwszy rządek nie ma nic. Kolejno mamy tak 45, 2, no zaczynają się liczby obok, 13, 33 i 48. Połowa zdrapeczki, nie ma niestety nic. 9, 40, 12, 15 i 14. 3 czwarte zdrabki i dalej nic. 47 blisko, 43 nie ma, siódemki nie mamy, 22 też nie, no i ostatnia szansa to czwóreczka, więc blisko. No niestety pierwsza zdrapeczka przegrana, ale jeszcze ich troszeczkę mamy, może coś tam będzie. Ok, kolejna mega pensja. I mamy tak, 49, 4. No te liczby to by się przydały, ale w tamtej zdrapce. 2, 5. No wszystko by się tam przydało. I 33. Znaczy te liczby będą pomocne w tej zdrapce. Mamy tak, 47, 45, oj, coś tak nieładnie drapię, 38, ale to ze względu na to, że boję się, że napatoczą mi się literki kontrolne. No dobrze, pierwszy rządek, nie ma nic, mega pensja, oczywiście 32, 6, 31, 35. Połowa zdrabki i na razie ani widu, ani słychu wygranej. 15, 21, 46, 8, 34. 3 nie ma. 18 nie mamy. 16 też nie. 17 oraz 37. No i wygląda na to, że jest kolejny pustaczek. No niestety. Ok, to jeszcze jedna mega pensja i przechodzimy sobie do naszego skromnisiego bonusiku. Tutaj poszukujemy tak, 38, 42, 22, 25 oraz 45. No i czy te liczby będą na dole? Póki co mamy 41, 8, 37, 47 i 7. Kurde, co jest? 33, 21, 43, 36 i 40. Dalej nic. No kurde, 44. Znowu tak wszystko zaczyna krążyć obok. 24, 27. No i ta nasza mega pensja, której się tutaj nie doczekamy. 6, 48, 15, 46, no i 12. No, niedobrze. Niedobrze. MG. No to może coś ten nasz bonusik podratuje. Wielka krzyżówka wjeżdża na salony. No i jak ją tutaj zrobić? Chyba jak zwykle sobie najpierw zetrzemy wszystkie możliwe litery, tylko żeby nie przypadkiem nie zetrzeć literek kontrolnych. Zawsze się tego boję. Tutaj taka długa pustka, to tutaj będzie tak. Uf. M, S, P, Y, D, D, T, I, U, G, J, R i C, B, E. Czy będzie jakieś A czy O? F, Z, oraz L. Mamy A. Dobra, żyjemy, mamy A. Literka A jest bardzo fajna, literka A jest bardzo pomocna. Już się bałam, że jej nie będzie. No dobra, to jedziemy sobie z bonusami. Jan. Jan. Nie ma N, więc ganku też nie będzie, nie było O, więc post też nie. Alif, nie ma W. No i został się staw. S, T, A, W. No dobra, w bonusach nic nie ma. A teraz tak, Oslo odpada, upust, U, P, U, S, T. Upust będzie. Mamy pierwsze słowo, ale tutaj w tej krzyżówce potrzebujemy aż 5 słów, aby coś wygrać. Aż 5 słów. Lizak. L, I, Z, A. Nie ma K. No szkoda. Buda. B, U, D, A. Mamy drugie słowo. To możemy sobie spokojnie wykreślić, ponieważ nie mamy O. Tutaj też nie mamy O. Nie mamy O. Ok. Don, nie mamy O. Nurt. Chyba nie było N. Dokładnie. Więc nurt i N i Dante. Tkanka nie było N. Juvenalia. Ale nie było W, z czego pamiętam. Dok też nie. Druk nie było K. Louvre nie było W.
Arbiter. Trudne jakieś słowo. A, R, B, I, T, E, R. Ale jest. Więc mamy już trzecie słowo. Jeszcze dwa. I będzie naprawdę fajnie. Ryki nie było K. Finlandia. Finlandia nie było N, więc nawet nie ma co gdybać. Tutaj garnitur nie było N, Bruksela nie było K. Tu nie było N, Niemcy nie było N, niebo, cement nie było N, N, N. Może być problem. Może być problem. D, I, A, D, E, M. Mamy czwarte słowo, no by się przydało jeszcze jedno, proszę. Leszczyno nie było N i albatros nie było O. Oj, oj, oj. Cztery słowa. Cztery słowa, słabo. Tutaj tak nie było, o Jezu, sorry. Nie było O. Kra nie było K. Marsz. Możliwe, że marsz będzie. M, A, R, S, Z. Mamy marsz. Sceneria nie było N, UNESCO, Villas nie było V. No tym razem V by się przydało. Golf nie było. Nie było O, gmach. Atom nie było O, tron. Por nie było O, pralnia nie było N, N, N. Lis, drugie słowo. No jeszcze jedno, ale Rimini odpada, dno odpada, wieloryb odpada. Hycel. No hycel mógłby być, ale nie dali literki H i w tym momencie to jest zło. Ponieważ tutaj mamy dwa słowa, a tam mieliśmy cztery. No tak blisko wszystkiego, a jednak ta wielka zdrapa jest pusta. No to źle, no to naprawdę źle. Ponieważ zostały nam dwie megapensje, które mogą uratować to wszystko, albo to wszystko jeszcze bardziej pogłębić. Więc liczę na nie. Jak nie, to się obrażam na tą zdrapkę. 46, 2, 24, 42 oraz 9. Przypominam, 80 zł wkładu, więc mamy tak, mamy 27, 21, 14, 29 i 5.
Nie ma nic, nie ma nic, jak zaklęte. 39, 4, 19, 37 i 24. Mamy wygraną. Uff. 15, 26, 3, 48 oraz 44. Czy coś dołączy do naszej 24? Mamy dwójkę. 34, 22, 43 i mega pensja. Więc mamy dwie wygrywające <laughs> liczby. Jak miło, Boże. Naprawdę super. Zajebista sprawa. Ja pierdzielę. Jedna zdrapka, jedna zdrapka i naprawdę uratowała wszystko, tą wielką krzyżówkę, tę puste mega pensję. No jednak, kurde, warto brać. Warto brać mega pensję. Mery poleca. Mery nie namawia do drapania, ale szare mega pensje też są spoko, patrzcie. Podobną sytuację niedawno widziałam, że dwie liczby dały 100 złotych. MMM. No po prostu zatkało mnie, <laughs> szczerze powiedziawszy, bo już tak, a patrzę, pewnie dycha. No dobra, dwie dychy, nie? 80 zł wkładu, a tutaj mamy, kurde, złoto. Mamy złoto, zdrapeczka z numerem 1. Wow. Wow. No ciekawe, czy coś jeszcze dołączy do tej wygranej. No jakby coś jeszcze w krzyżówce pykło, to by naprawdę było świetnie. Ale i tak jest super. I tak jest plus. Jej! Już mogę spokojnie drapać. Mamy 6, 33, 29, 15 oraz 49. To nasze wygrywające liczby. I czy tu coś będzie, czy już nic nie będzie? 34, 25, 36, 19, 43, jedyneczka, 27, 12 i 22. Połowa zdrapki, nie ma nic. 32, 5, 24, 47 i 8. Dalej nic. Ostatni Rządek 40, 4, 18, 7 oraz 42. Wow. Wow. Tutaj też pusto. Też pusto, ale po prostu no, takie odcinki warto nagrywać. No po prostu puste zdrapki to jakieś szaleństwo, jakiś kosmos, ponieważ wielka krzyżówka i 4 megapensje puste. Można byłoby rzec, że to jest tragedia i odcinek zły, ponieważ no wkład był dosyć spory. Ale ta jedna zdrapka wygrywała i wygrywała po prostu przekosmicznie, ponieważ mamy 100 zł, czyli jesteśmy 20 zł na plusie, a tylko dzięki takiej jednej małej megapensji, bo wszystko inne jest po prostu do wywalenia i co mogę powiedzieć? No w sumie odcinek na plus, mega pensja szarutka przetestowana. Mi tam się nawet podoba. <laughs> Taka sprawa, tylko po prostu jakoś nie wiem, nie potrafię tutaj mega pensji przekonać, nawet jakby nie wygrała 500 zł, to jakoś tak nie wiem, nie lubię jej. No ale no, stosunek wygranych zdrapek do przegranych to jest po prostu jakiś kosmos, jedna zdrapka na 5, no ale ta wygrana, fajnie. Takie odcinki warto nagrywać, takie odcinki warto drapać i w ogóle. A jeżeli macie jakiś pomysł do przetestowania jakichś innych zdrapek, jakieś rywalizacje, coś tam, coś tam, czy macie jakieś ulubione zdrapki, które mi polecacie, to może zrobimy taki jakiś odcinek z ulubionymi zdrapkami widzów, czy coś w ten deseń. No ja tym optymistycznym akcentem 20 zł na plusie dzięki tej jednej malutkiej zdrapeczce. Więc dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, do pozostawienia kciuka w górę i komentarza i tak dalej. A oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku ze zdrapek. Cześć!